Czy Jean-Pierre Nsame właśnie dokonał rzeczy niemożliwej, pokonując jedną z najgroźniejszych kontuzji w sporcie w rekordowym czasie i czy jego powrót do wyjściowego składu Legii Warszawa to oficjalny koniec kryzysu ofensywnego stołecznego giganta? Dlaczego specjaliści z Mirai Clinic mówią o cudzie medycznym, jak powrót trzykrotnego króla strzelców Ligi Szwajcarskiej zmieni układ sił w walce o Mistrzostwo Polski 2026 roku? Sytuacja w ataku Legii Warszawa od wielu miesięcy przypominała krajobraz po bitwie, w którym brakowało dowódcy zdolnego poprowadzić armię do zwycięstwa, ponieważ ofensywa wojskowych całkowicie zacięła się po dramatycznych wydarzeniach z sierpnia 2025 roku. Jean-Pierre Nsame, który trafił na Łazienkowską z opinią bezlitosnego egzekutora i trzykrotnego złotego buta Ligi Szwajcarskiej, stał się ofiarą nie tylko pechowego urazu, ale i wewnętrznych gier personalnych, które wstrząsały klubem od wewnątrz. Początek jego przygody w Polsce był naznaczony cieniem konfliktu pomiędzy poprzednim trenerem Goncalo Feio a dyrektorem sportowym Radosławem Mozyrką, co sprawiało, że Kameruńczyk zamiast na boisku brylować musiał odnajdywać się w środku wojny kompetencyjnej. Feio otwarcie negował przydatność Nsame na wielu płaszczyznach, zarzucając mu brak mobilności oraz nieprzystosowanie do intensywnego systemu gry, co niemal doprowadziło do przedwczesnego skreślenia snajpera z listy płac. Wszystko zmieniło się jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, kiedy stery w zespole przejął Eduard Iordanescu, który natychmiast dostrzegł w Nsame to, czego nie widział Portugalczyk, czyli niesamowity instynkt killera oraz europejskie obycie. Niestety właśnie wtedy, gdy Nsame wszedł w życiową formę i zaczął seryjnie strzelać gole w eliminacjach europejskich pucharów, doszło do tragedii w meczu z Kracą, kiedy to ścięgno Achillesa odmówiło posłuszeństwa. Diagnoza była bezlitosna: zerwanie tkanki oznaczające zazwyczaj od 7 do 8 miesięcy rozłąki z profesjonalnym sportem, co dla wielu zawodników w pewnym wieku oznacza niemal wyrok na karierę. Analiza powrotu Jeana Pierre'a Nsame rzuca zupełnie nowe światło na to, co działo się w podwarszawskiej klinice Mirai przez ostatnie 5 miesięcy, ponieważ mamy tu do czynienia z absolutnym fenomenem rehabilitacyjnym, który zachwycił nawet najbardziej doświadczonych lekarzy ortopedów. Zabieg operacyjny przeprowadzony we wrześniu przez ordynatora Michała Drwęgę stał się fundamentem pod ten niesamowity sukces medyczny, ale to, co wydarzyło się później pod okiem Bartłomieja Jaroszewskiego, przekroczyło wszelkie prognozy taktyczne i fizjoterapeutyczne. Specjaliści z Otwocka oficjalnie potwierdzili, że dzięki kompleksowemu leczeniu oraz nieprawdopodobnej wręcz determinacji zawodnika powrót do pełnej sprawności zajął zaledwie 5 miesięcy, co jest wynikiem o 2 lub 3 miesiące lepszym niż zakładały standardowe procedury medyczne dla sportowców na tym poziomie. Klinika Mirai z dumą podzieliła się historią skutecznego powrotu Nsame, podkreślając, że indywidualnie dobrana rehabilitacja oraz niezłomny charakter Kameruńczyka pozwoliły mu na tak błyskawiczną regenerację włókien ścięgna Achillesa, które zazwyczaj wymaga znacznie dłuższego czasu na odzyskanie elastyczności niezbędnej do gry w profesjonalnej piłce nożnej. Ten komunikat medyczny stał się dla kibiców Legii Warszawa prawdziwym zastrzykiem optymizmu w momencie, kiedy duma stolicy przechodzi przez jeden z najtrudniejszych okresów pod względem skuteczności ofensywnej w ostatnich latach. Warto przypomnieć, jak wielką stratą była kontuzja Nsame, patrząc przez pryzmat jego dokonań w europejskich pucharach pod wodzą Eduarda Iordanescu, kiedy to Kameruńczyk stał się absolutnym postrachem rywali na arenie międzynarodowej.
W zaledwie 8 spotkaniach w Europie zdołał wpisać się na listę strzelców 5 razy, dokładając do tego asystę, co czyniło go najbardziej efektywnym napastnikiem Legii od czasów Nemanji Nikolicia czy Aleksandara Prijovicia. Jego bramki w starciach z solidnymi przeciwnikami takimi jak Hibernian Larnaka czy Banik Ostrawa udowodniły, że Nsame posiada jakość wykraczającą poza ramy polskiej ekstraklasy i jest zawodnikiem, który potrafi rozstrzygnąć losy meczu jednym błyskiem geniuszu w polu karnym. Podczas gdy duma stolicy musiała radzić sobie bez niego, pozostali napastnicy tacy jak Mileta Rajović czy Antonio Colak nie byli w stanie nawet w połowie wypełnić luki po kameruńskim snajperze, co doprowadziło do serii rozczarowujących wyników i narastającej frustracji fanów przy Łazienkowskiej. Rajović mimo ogromnych chęci nie dysponuje taką techniką użytkową, a Colak wydaje się być cieniem zawodnika z czasów jego największej świetności, co sprawiało, że ofensywa Iordanescu często przypominała jazdę samochodem z zaciągniętym hamulcem ręcznym. Sytuacja w szatni Legii Warszawa w lutym 2026 roku staje się zatem niezwykle ciekawa, ponieważ powrót Nsame to nie tylko wzmocnienie sportowe, ale przede wszystkim potężny impuls psychologiczny dla całego zespołu, który potrzebuje lidera w tej decydującej fazie sezonu. Kameruńczyk powraca do gry jako człowiek, który wygrał walkę z własnym ciałem i który ma rachunki do wyrównania z ligową rzeczywistością po tym, jak pechowa kontuzja przerwała jego marsz po koronę króla strzelców. Statystyki Nsame z okresu przed urazem pokazują, że przy odpowiednim wsparciu ze strony pomocników jest on w stanie dominować w każdym aspekcie gry ofensywnej, od gry głową po wykańczanie akcji po dośrodkowaniach z bocznych sektorów boiska. Eduard Iordanescu, który od początku wierzył w potencjał tego zawodnika, teraz otrzymuje do rąk potężną broń, która może zdefiniować losy Mistrzostwa Polski oraz dalszej przygody Legii w pucharach, jeśli duma stolicy zdoła utrzymać tempo narzucone przez liderów tabeli. Centralnym motywem całej tej sportowej opowieści jest nieustanna walka z przeciwnościami losu oraz proces odzyskiwania statusu gwiazdy w środowisku, które początkowo było niezwykle sceptycznie nastawione do możliwości Jeana Pierre'a Nsame. Sichi tej narracji prowadzi nas od mrocznych czasów konfliktu z Gankalą Feio przez spektakularny wybuch formy w europejskich pucharach, aż po dramatyczny moment zerwania Achillesa i rekordową rehabilitację w Mirai Clinic. Wszystko w tej historii skupia się wokół pojęcia determinacji oraz profesjonalizmu, ponieważ Nsame udowodnił, że mimo 32 lat na karku wciąż posiada mentalność zwycięzcy zdolną do pokonania biologicznych ograniczeń, w czasie, o którym inni mogą jedynie marzyć. To opowieść o tym, jak duma narodowego bohatera Kamerunu i trzykrotnego króla strzelców musi spotkać się z brutalną polską ligową rzeczywistością, by ostatecznie wyjść z tego starcia zwycięsko jako postać zbawiająca ofensywę Legii Warszawa. Redfred całej tej sytuacji pokazuje nam, że powrót Nsame to nie jest zwykłe wzmocnienie kadrowe, lecz symboliczna zmiana warty w ataku wojskowych, która ma przywrócić klubowi blask i skuteczność utraconą w sierpniowe popołudnie na stadionie Cracovii. Jean-Pierre Nsame wraca na murawę jako człowiek, który pokonał medyczne niemożliwe i teraz cały piłkarski świat w Polsce z zapartym tchem będzie obserwował, czy duma kameruńskiego snajpera pozwoli mu na natychmiastowe odzyskanie strzeleckiego instynktu. Czy Legia Warszawa pod wodzą Eduarda Iordanescu zdoła w końcu wykorzystać potencjał swojej największej armaty i czy powrót Nsame okaże się gwoździem do trumny dla marzeń rywali o detronizacji stołecznego klubu? Wszystko wskazuje na to, że nadchodząca wiosna będzie czasem wielkich rozliczeń na polskich boiskach, a my z fascynacją będziemy śledzić każdy kolejny krok Jeana Pierre'a w drodze po utracony prym w klasyfikacji strzelców Ekstraklasy.
Przekonamy się niebawem, czy rehabilitacja w Mirai Clinic faktycznie przywróciła nam zawodnika w wersji 2.0 gotowego na podbój Europy i Polski z jeszcze większą siłą niż przed kontuzją. Jedno jest pewne, że duma z posiadania takiego zawodnika w polskiej lidze wciąż rośnie, a świadomość, że Legia odzyskuje swojego lidera, jest najlepszą wiadomością dla wszystkich kibiców z Łazienkowskiej na początku 2026 roku. Czy to będzie wielki triumf Nsame i Iordanescu? Odpowiedź nadejdzie wraz z pierwszymi golami Kameruńczyka po powrocie.